Zadanie drugie. Napisz równanie okręgu o środku w punkcie S równym dwa, trzy, przechodzącego przez punkt A równy cztery, siedem. No to moi drodzy, yy, zapiszmy, przypomnijmy sobie wzór na równanie okręgu w postaci ogólnej. Czasami się mówi środkowej, gdzie jest ten środek tak wyeksponowany. X minus a w nawias do kwadratu dodać y minus b w nawias do kwadratu równa się r kwadrat. I teraz, moi drodzy, sprawa arcyprosta. Wiemy, że S jest środkiem tego okręgu, czyli możemy już napisać, że równanie okręgu przybierze taką postać. X minus dwa, bo dwójka jest pierwszą współrzędną środka, widzimy, dodać y minus b, bo trójka jest drugą współrzędną środka, w nawias do kwadratu równa się nieznane r w kwadracie. I moi drodzy, wzór okręgu zawsze co generuje? On generuje punkty o współrzędnych x, y, które spełniają to równanie. Ale my mamy jeden z takich punktów, który spełnia to równanie, tak? Mamy A, czyli możemy śmiało napisać A należy do okręgu O, z tego wynika identycznie jak przy prostych czy jakichkolwiek funkcjach, tak? Punkt należy do obiektu geometrycznego o danym równaniu. Zauważcie, nie mówię funkcji, bo okrąg nie generuje funkcji idącej ze zbiorów rzeczywistych w zbiór rzeczywistych. Yy, to mogę wstawić jego współrzędne do wzoru i koniec. No to wstawiam. Nawias otwieram, za x wstawiam czwórkę, minus dwa do kwadratu plus nawias otwieram, za y wstawiam siódemkę, tak? Minus trzy w nawias do kwadratu równa się r kwadrat. I stąd otrzymam r. cztery odjąć dwa do kwadratu cztery. Dodać siedem odjąć trzy do kwadratu równa się r kwadrat. Czwórka przed nawias. I dostanę ile w nawiasie?
Jeden,
Czyli jak to spierwiastkuję, to dostanę, że r równa się pierwiastek z czterech, czyli dwa i pierwiastki z pięciu, tak? No ale to niepotrzebnie nawet to robię, bo przecież oni chcieli równanie okręgu, a nie promień. Ostatecznie równanie okręgu, to znaczy wyliczam r, bo r kwadrat mnie interesuje <laughs> tak naprawdę. Równanie okręgu x minus dwa w nawias do kwadratu dodać y minus trzy w nawias do kwadratu równa się r kwadrat, czyli dwadzieścia Moi drodzy, ja tutaj przy okazji chciałbym połączyć Wam w głowie równanie okręgu z odległością między dwoma punktami. To jest dokładnie to samo. Wzór na odległość między dwoma punktami. Bo ktoś może rozwiązać to zadanie tak jak my teraz. A druga osoba może sobie pomyśleć, brakuje mi do równania tylko R. No to co ja zrobię? No to sobie wyliczę.
Pomiędzy tym i tą
A S daje R, tak? Widać? Odległość między A i S to jest po prostu promień, tak? No bo to jest środek okręgu, a to jest punkt na okręgu. No to co ten ktoś zapisze? Ten ktoś zapisze pierwiastek.
pierwiastek.
I teraz pamiętacie taki wzór?
X jeden, jeden minus cztery.
O. Tak właśnie. I teraz bierzemy. Powiedzmy cztery minus dwa, siedem minus trzy.
Minus.
Ale hola hola, popatrzcie. Jak my byśmy to podnieśli do kwadratu stronami, to jest r kwadrat równe cztery minus dwa w nawias do kwadratu plus siedem minus trzy w nawias do kwadratu.
To jest to samo.
Przecież to chyba zaraz déjà vu, tak? Dokładnie to samo. Widać? Czyli wzór na odległość między dwoma punktami to tak naprawdę w ogóle równanie okręgu w postaci środkowej powstaje z tego, z tego wzoru. Dobrze, dziękuję.